Masz wysokie ciśnienie, a tabletki nie pomagają? Obejrzyj ten filmik do końca. Dany zestaw ćwiczeń będzie nam pomagał i głównie będzie się skupiał na otwarciu naszej klatki piersiowej, zmobilizowaniu odcinka piersiowego kręgosłupa. W ten sposób będziemy mogli zmniejszyć nasze ciśnienie, dodatkowo wspomagając nasze ćwiczenie prawidłowym oddechem przeponowym, czyli torem brzusznym, yy, obniżymy nasze ciśnienie dosyć skutecznie. Yy, Pierwsze ćwiczenie wykonujemy za pomocą takiego wałka, żeby on był po całości naszego tułowia. Bierzemy sobie ciężarki, układamy je w ten sposób. Ciężarki nas dociskają do dołu. Mamy szeroko łokcie, jednocześnie rozciągają nam się mięśnie piersiowe. I to jest nasz główny target. I wypychamy je do góry, do dołu i do góry. Tutaj rozciągamy, a tutaj napinamy mięsień piersiowy. Następne ćwiczenie wykonujemy w tym samym położeniu, też na wałku, tylko tym razem chcemy opuszczać bark, łopatkę oraz łokieć jak najbliżej tułowia i prostujemy ręce. Opuszczamy bark, łopatkę jak najniżej, łokcie blisko i wracamy do góry. I kolejne trzecie ćwiczonko. Mamy teraz szeroko ręce, łopatki przechodzą, jakby złączają się do siebie, blisko je ściągamy i z wydechem unosimy do góry ręce. Do dołu otwieramy klatkę i do góry. Pilnujemy, żeby, mia- żeby mieć doklejone lędźwia. Brzuch też delikatnie pracuje, mięśnie piersiowe się rozciągają i wykonują działanie. I następne ćwiczonko. Będziemy chcieli ręce wprost, na prostych łokciach opuszczać w tył powoli i z wydechem wracamy do dołu. W tył otwieramy klatkę, brzuch też delikatnie pracuje, dociskamy lędźwia i wracamy do dołu. Każde ćwiczenie wykonujemy po piętnaście dwadzieścia razy i zostaw lajka i obowiązkowo, jeśli pomogło, to napisz w komentarzu.